Cześć! Dzisiaj jesteśmy w Instytucie Muzyki i porozmawiamy na temat instrumentów.
W Instytucie Muzyki można nauczyć się na wielu instrumentach. Przede wszystkim na instrumentach, które są powszechnie teraz używane w zespołach bluesowych, rockowych, więc jest to oczywiście gitara, jest także gitara basowa, jest saksofon, jest flet, jest perkusja. I pełna lista instrumentów znajduje się na naszej stronie, także zachęcam zajrzeć na stronę i zobaczyć, u kogo można się nauczyć, na jakim instrumencie. W Instytucie Muzyki można wypożyczyć każdy instrument, o ile jest na stanie. Także jeśli nie masz swojego instrumentu, to żaden problem, na pewno coś poradzimy. Naszą mocną stroną jest to, że oferujemy dużą ilość zajęć zespołowych, także jeśli do nas dołączysz, będziesz miał okazję zaprezentować się, poznać nowe utwory z repertuaru jazzowego, rozrywkowego bądź bluesowego. W Instytucie Muzyki pod koniec każdego semestru organizowane są przesłuchania, czyli student ma możliwość zaprezentować swoje umiejętności w gronie przyjaciół, studentów, o ile oczywiście obostrzenia pozwalają, a także co każdy semestr organizowana jest estrada studencka. Moja przygoda z gitarą zaczęła się od mojego taty. Tata mnie jakby zaraził tą pasją, pokazał mi gitarę klasyczną, a potem przez nasz dom przewijały się płyty jazzowe, płyty bluesowe. No także byłem i jestem skazany na gitarę i teraz próbuję tę pasję przekazać dalej.
Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, no to pytajcie, bo warto zapytać.